Buenos dias.
Hej.
Proszę śniadanko do pokoju. W cenie hotelu mamy również darmowy transport na lotnisko i będziemy jechać tym oto samochodzikiem.
My już za kontrolą bezpieczeństwa. Idziemy szukać bramki, bo wiecie, że najpierw na lotnisku idziesz zobaczyć, czy twoja bramka w ogóle istnieje. Yy, taka ciekawostka. Kojarzycie, że jest coś takiego jak syndrom Kanara, czyli nawet jak masz bilet, wchodzisz do tramwaju, słyszysz piknięcie, że zaczynają sprawdzać bilety, to mimo wszystko się stresujesz. A tutaj pikałem na bramkach lotniskowych i o tyle, o ile na Okęciu mnie to stresowało, tak tutaj mnie to turbo zestresowało. Ale okazało się, że to jakiś błąd ich maszyny. Także błąd ich maszyny plus nikt nas, nikt nam nie zeskanował jeszcze kart pokładowych i tak sobie chodzimy. Tranquilo.
Three minutes past nine A M is the local time.
Podchodzimy właśnie do lądowania w San Jose w Kostaryce, gdzie mamy pięćdziesiąt minut przesiadki i samolot do Panamy. I mam nadzieję, że do niego wsiądziemy, bo okazało się, że musimy mieć yy, druczek wjazdowy, ale druczek w formie elektronicznej, w formie Q R koda. Problem polega na tym, że ta strona, gdzie to się wyrabia, z jakiegokolwiek powodu nie chce nam się załadować ani na moim, ani na Martyny telefonie. Także prawdopodobnie zobaczymy, co z tego wyjdzie. No to szybki update. Do samolotu do Panamy wejdziemy. Zobaczymy, czy potem opuścimy lotnisko. Więc niby sukces, ale zobaczymy. Tak idzie człowiek, który wczoraj zdobył wulkan.
Mam zakwasy nie od wejścia, tylko od zejścia.
Wlecieliśmy nad terytorium Panamy i z tej strony widać Ocean Spokojny, a z drugiej strony, gdzie siedzi Lela, widać Ocean Atlantycki. Niesamowite wrażenie.
Przed nami już jest Panama. Tutaj widzimy most łączący dwie Ameryki. Kanał Panamski i tam wieżowce. Gdzieś będziemy tam spać. Wow.
Wszystkie te statki czekają na wejście do kanału Panamskiego. Taka niezła poczekalnia.
Bienvenidos! Jesteśmy w Panamie. Uwaga, uwaga, nasze pięćdziesiąte państwo! Juhu!
Okazało się, że formularz rejestracyjny działa tylko i wyłącznie na Martyny telefonie i właśnie się, właśnie się z tym bije, więc wszystko wskazuje na to, że jednak pozwolą nam wyjść z lotniska i kontynuujemy <laughs> swoją wyprawę.
Tenemos solo este día y mañana para visitar Panamá, ciudad. No to my już dojechaliśmy do Panamy i teraz wchodzimy do naszego hotelu. Na pewno będzie superancko w środku. Buenos días. Hola, hola. Eh, tenemos un do naszego pokoiku. Wow, wygląda super. Od razu sprawdzimy, jaki jest widok za oknem. To był właśnie nasz cel. Ok, już Wam pokazuję. Proszę bardzo. Troszkę mamy odpływ, ale wieżowce widać.
Tak się schodzi po wulkanie. Już zameldowani w hotelu, pierwszy spacer po Panamie. No, przyznaję, że to miasto robi wrażenie. Robi wrażenie. Niesamowite wieżowce, tropikalny, fajny klimat. Idziemy dalej.
A tam statki czekają na wpłynięcie do kanału Panamskiego. Właśnie idziemy do Casco Viejo. Jest to taka tutejsza starówka wpisana na listę UNESCO, reprezentacyjna część miasta.
Pierwszą Panamę zniszczył, splądrował kapitan Henry Morgan, pirat. Dlatego mieszkańcy przenieśli się i powstała nowa Panama, dzisiaj zwana jako Casco Viejo. Jesteśmy już w Casco Viejo i teraz szukamy restauracji Coca-Cola. Jest to jedyna restauracja na świecie, która może używać tej nazwy, ponieważ powstała zanim jeszcze w ogóle powstał koncept praw autorskich.
Pikante. Zobaczymy, czy będzie pikantne.
Kawiarnia powstała w tysiąc osiemset siedemdziesiątym piątym roku i jest wpisana na listę UNESCO. Miejsce to odwiedzili między innymi Fidel Castro, Che Guevara. Na początek ceviche to marynowana ryba w soku z, z cytrusów. W naszym przypadku jest to okoń. I za każdym razem może smakować zupełnie inaczej, ponieważ każdy przyrządza inny sos. No i jak?
Kwaśna. Pikante.
No i mamy dania główne. Ja mam mięsko w stylu panamskim, a Pawcik ma ryż z jajkiem. No i oczywiście Coca-Cola. I kurczakiem. Gdzieś mi tam umknął. No i mamy Coca-Colę w restauracji Coca-Cola.
Czyli reasumując, jadł tu Pierce Brosnan, Daniel Craig i Pawcik to je.
I na deser tutejsza specjalność, czyli lody zanurzone w Coca-Coli. <laughs> Zabawne. Gazowane lody waniliowe.
Jesteśmy na Plaza de la Independencia, czyli Plac Niepodległości. Jest to bardzo ważne miejsce dla historii Panamy. To właśnie tutaj w tysiąc dziewięćset trzecim roku ogłosiła niepodległość od Kolumbii. A za moimi plecami katedra Metropolitana, czyli główna katedra pochodząca z siedemnastego wieku. Pośród pięknie odnowionych domków w Casco Viejo są również takie. No ale w większości już jest to bardzo ładna dzielnica. Jesteśmy w kościele San Jose i ten piękny złoty ołtarz uratował się przed rabunkiem pirata Morgana, ponieważ zakonnicy pomalowali go na czarno i dzięki czemu, e, pozostał w Panamie aż do dnia dzisiejszego. Jesteśmy na Calle de los Sombreros, czyli ulica Kapeluszy. W tym miejscu warto wspomnieć o kapeluszach panamskich. Najczęściej uważa się, że są takie z czarną opaską. Tak naprawdę są kapelusze ekwadorskie. Te panamskie są bez żadnych ozdób, bez opasek, po prostu zwykły kapelusz. Przed nami most łączący obydwie Ameryki.
A na końcu ulicy z kapeluszami mamy plac francuski i stoi na końcu tego placu pomnik, który upamiętnia francuskich budowniczych kanału panamskiego. Jak to francuskich? A tak to. Francuzi próbowali jako pierwsi, ale im się nie udało, więc finalnie to Amerykanie zrobili kanał panamski. A to oto obelisk, czy jak to można nazwać, z kogutem na górze, który jest symbolem Francji. Idziemy dalej. I tu obrazek, na którym bardzo dużo się dzieje. Tu jest most, o którym Martyna wspominała wcześniej. Ten most łączy Amerykę Północną z Południową nad kanałem panamskim. Tutaj mamy poniekąd obwodnicę Starego Miasta, tak to można nazwać najprościej, czyli wiadukt puszczony wodą, który okala Starówkę, czyli Casco Viejo. W tle widzimy masę ogromnych statków, tankowce, kontenerowce i wszystkie, które czekają, aż zostaną wpuszczone do kanału panamskiego i będą mogły skrócić swój czas podróży diametralnie. I na końcu tego oto kadru widzimy niesamowitą panoramę Dubaju amerykańsko-środkowego. Wymyśliłem to porównanie sam na bieżąco, jest beznadziejne. Ale panorama już nie jest beznadziejna. Robi wrażenie.
Końcówka dnia, końcówka szwendania się po Panamie. Jak wrażenia?
Pięknie. I nawet jest wieczór i niczego się po prostu nie obawiamy, spacerujemy sobie na spokojnie, jest bardzo dużo ludzi, dużo biegaczy. Super jest.
Jakby ktoś był zainteresowany, to tam na górze ta niebieska linia to Tyrolka. Grubo. No przecież nie bylibyśmy sobą, gdybyśmy poszli prosto do hotelu, nie próbując tacos. Martyna czeka i Shop czeka. No zobaczymy. Kurde, jakie dobra. Kolendra, cebula, mango i pastor. Czyli w tłumaczeniu na nasze świnia. To nie był żart, pastor to świnka tutaj. Koniec pierwszego dnia w Panamie. Udało nam się dzisiaj tu przede wszystkim dolecieć, co jak widzieliście wcześniej było trochę stresu z tymi dokumentowymi sprawami. Było też Casco Viejo, był fantastyczny deptak, który od jakiegoś czasu stał się moim podróżniczym marzeniem. Trochę mnie też na TikToku ten widok prześladował, więc zacząłem sobie marzyć, żeby, żeby się tu znaleźć i się udało. Pobudka jutro o szóstej, bo szósta trzydzieści jemy śniadanie i od razu idziemy, ale nie powiem Wam gdzie, to zobaczycie w kolejnym odcinku. A dzisiaj już Wam życzę dobranoc. Ja też już dzisiaj mam zamiar się tylko i wyłącznie relaksować, kontemplować ten wspaniały widok i popijać sobie Panamkę.